Co tam słychać w ogóle?
Dziękuję, dobrze. Zrobiłem sobie treninczek z rana.
No, a co tam, Daniel, bo tu do wszystkich widzów się teraz pięknie uśmiechnij, pokaż, że jesteś cały, zdrowy, uśmiechnięty. Co się działo po walce z tobą?
No nic. Cały czas byłem. Tu, tam, siam.
Nigdzie cię nie było, bo się chciałem z tobą umówić i gdzie było problem złapać.
No ale wiesz, że jest dorosłe życie jest ciężkie. To nie, że był problem, tylko nie mogliśmy się dogadać godzinowo.
Dobra, Daniel, przechodząc chronologicznie, bo sam mówiłeś, że nie mamy dużo czasu.
Nie mamy, do pracy.
Jechałeś do Białorusi samochodem?
Samochód.
Miałeś się luzować całą drogę, <laughs> czyli tam mówię, że będziesz walił konia. Jak ci się to luzowanie udało?
No kurczę, nie waliłem, bo kurczę z kolegami jechałem, to by głupio by było, nie? No, trenera samochodem i obok siedzieć i jechać, nie? No, no.
Ty myślisz, że to była główna przyczyna w wyniku walki?
Nie no, chłop był kurwa w szczycie formy. Uważam, że to był pierwszy w ogóle mój przeciwnik, który był fizycznie silniejszy ode mnie. No a resztę to wiesz, że to się nie mogło udać, nie? No. Tam nie ma się co tłumaczyć, przegrałem, bo przegrałem i to mocno w papę dostałem. No i tyle.
A co się działo w twojej głowie podczas tej walki, gdy totalnie wszystko ci nie wychodziło, bo chyba nie jesteś przyzwyczajony do takiego obrazu siebie samego w klatce.
No nie no, kurczę, wiesz co? Co mogłem czuć? No kurwa, jak ktoś bije po głowie, to co czujesz? Dzwoni, nie? A że pusto, to tam dzwoniło dobrze. A echo szło ostro.
Ale była frustracja taka, nie wiem, nie mogę wyjść spod gościa?
Trochę tak. Trochę tak, no wiadomo, chciałem dać z siebie wszystko, nie pykło. Tak jak już powiedziałem, on był bardzo mocny, ja byłem bardzo słaby. Też tak naprawdę trochę siebie oszukiwałem tym wszystkim, że jest wszystko dobrze, że zrobiłem formę i tak dalej, a tak naprawdę tej formy nie było. I już chyba nie będzie.
Dlaczego nie było tej formy?
No ty o tym wiesz, dlaczego nie było, nie chcę <laughs> się tłumaczyć. Tak samo jak, wiesz, są rzeczy, które rozmawialiśmy wcześniej, które podjąłem gdzieś tam jakieś decyzje dużo wcześniej przed walką, więc wiesz, wszystko jest podtrzymane.
Wszystko jest podtrzymane?
Tak.
Ale nic nie jest ogłoszone.
No bo nie chcę, bo wiesz jak to jest. Nic w życiu nie może być na pewno, tak? I nie chcę robić jak niektórzy robią, coś mówią, a potem za pół roku, za rok zmieniają zdanie. Więc wolę, niech to będzie taka nasza na razie słodka tajemnica.
Ale to jest taka...
Ale wiesz, że są decyzje, które są niepodjęte po walce, tylko są podjęte długo przed walką. Znaczy długo. Po tym jak tam się różne historie zaczęły dziać z moim zdrowiem.
A jak w ogóle z twoim zdrowiem psychicznym w takim razie?
Nie, psychiczne jest dobre.
Ja jestem z tych, którzy się nie załamują, wiesz, i zawsze gdzieś tam we wszystkim, co się u mnie w życiu złego działo, to zawsze gdzieś tam widziałem coś dobrego i potem coś dobrego się wydarzyło, więc wiesz, o co chodzi, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
To co takiego dobrego zobaczyłeś w Mińsku?
W Mińsku, widzisz, to była wszystko propaganda. Jechaliśmy, miały być przeszukania na granicach, tam mieli nas zatrzymywać, okradać. A tu widzisz, przez jedną granicę, przez drugą przejechaliśmy całkiem sympatycznie, w jedną stronę, w drugą. Super autostrada do Mińska, super Mińsk, ładne miasto, wiesz, czysto, schludnie, naprawdę czysto i tak dalej. Nikt nas nie zatrzymywał, nikt się na nas nie krzywo nie patrzył, nikt nas nie przeszukiwał, ani w jedną, ani w drugą stronę.
A kto do takiej ekipy by się przyczepił i krzywo na nią spojrzał? No człowieku, ty.
Przecież no fakt, byłem jedynym intelektualistą, tak? No. A reszta, no co? Trener wiadomo, Jocz wygląda agresywnie. Złotkowski to urodzony bandzior. A drugi menadżer to już w ogóle, wiesz, a dożywocie, nie?
Łysy, odziabany.
No i tylko ja taki spokojny, grzeczny, opanowany intelektualista.
Jechało się, Daniel mówi, całkiem sympatycznie, a jak się wracało?
Tak samo. Tylko jak się zatrzymaliśmy już na polskiej drodze stronie na obiad, w takiej miejscowości u Maćka Myszkina, tam gdzie on podchodzi, nie, on mieszka, już nie będę mówił, bo tam nie będą się chcieli zatrzymywać. Czekaliśmy na obiad 1,5 godziny w restauracji, no to już się odechciało wszystkiego. 1,5 godziny, rozumiesz? Straszne. A czemu on kuleje?
No to... <laughs> No a niedługo ma walkę. Na jakie danie tyle czekałeś czasu? Co ty zamówiłeś?
Schabowego z ziemniakami. Chciałem z frytkami. Po godzinie się okazało, że nie ma ziemniaków, jednak dostanę z frytkami. Dobre, nie? Mówię, z ziemniakami będzie szybciej. Co myślisz, szybciej to 15 minut. Nie godzinę. Straszne rzeczy, no ale cóż. Było, minęło. Wróciliśmy. O. W domu czekał obiad, żona zrobiła.
To jakie teraz masz sportowe plany w takim razie?
Jakie sportowe plany?
Nie wiem, jakieś, a może freak fighterem ty zostaniesz?
No to żeby zostać freak fighterem, to trzeba by było social media prowadzić i zostać youpornerem i tak dalej, nie?
Nie możesz kogoś do tego zatrudnić, żeby ci robił na przykład?
No ale co będzie robił?
No chodził za tobą, cykał zdjęcia i takie opisy jak Akop ładne wrzucał na Instagrama, długie, wiesz, że ludzie będą to czytać.
No i gdzie? Akop tylko kwiaty daje.
No to będziesz chodził ty i dawał tu wszystkim kwiaty, zobacz.
Zobacz, no to jest Filip, nie? Filip, kurwa, postanowił zostać czarnoskórym raperem. Zobacz, jaką sobie fryzurę zrobił.
Nie no, pokaż fryzurkę, pokaż, pokaż. Filip, nikt nie widział, dawaj, patrzcie.
Nie, no to jest tragedia. Zobaczcie, tragedia, rozumiecie? To jest tragedia.
Pokaż niżej, kocyk, proszę. Też taką zawsze chciałem mieć.
Miałem sobie.
Daj spokój. Daj spokój. Żenua. Żenua. Ale tak to jest z byłymi kulturystami. No tych wszystkich środków potem im się na głowę rzuca.
I na przykład się opór podoba taka fryzura, serio mówię.
No ale ty też normalny nie jesteś. Ja pamiętam, jak byłeś, miałeś szkitkę na głowie.
W sumie podobne co on, tylko że ma zaplecione w warkoczu.
Tragedia, jedno i drugie. No ale pytaj mnie, bo ja czasu nie mam, do pracy muszę jechać.
Człowieku, ludzie tu czekają na ciebie od 3 tygodni przynajmniej, a ty narzekasz, że jedziesz do pracy, zaraz nie masz czasu.
Kolano mnie boli. No bo człowiek pracuje, dorosłe życie wreszcie.
No to gdzie ty pracujesz?
Nie wstydzę się powiedzieć. Ale żadna praca nie hańbi podobno. Kamerzysta zostałem.
W filmach?
Nie nam. W takiej wytwórni.
W wytwórni filmów?
Wytwórni filmów. No jak kamerzysta to chyba wytwórni filmów, a nie co.
A jakich filmów?
To już nie wnikajmy.
I na pewno jesteś tam tylko operatorem?
Tylko. O, to Marian jest na przykład, nie? Chudy Marian.
Przyplusował, że powiedział, że przystojnie tutaj, co?
Ale to patrzył się tylko na mnie, nie na ciebie, nie?
Daniel, ludzie chcą konkretów. Kiedy kolejna walka?
Jaki konkret?
Kiedy zdobędziesz pas ACA?
Jaka walka?
Kiedy zobaczymy cię w KSW?
Nie, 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 nie zdobędę pasa.
Pytań jest mnóstwo, pytań są tysiące.
Kurczę, no nie przejdzie mi to przez usta, nie chcę mówić nic już więcej.
Czyli opuściłeś już pas ACA.
No, odpuściłem wszystko.
Daniel, co ty będziesz robił teraz?
No mówmy.
Jak ty przychodzisz raz w tygodniu na trening?
Nie no, w tym tygodniu byłem 3. 3 razy.
Ale ogólnie wyglądasz, kurde, w większej formie po walce niż przed walką. Jak to się stało?
Bo jestem wypoczęty. Nie jem dużo, bo wiesz, przez to, że wykryliśmy, dlaczego zawsze tak tyłem, to teraz nie tyję. Ważę mniej jeszcze niż przed walką. O, i takie historie.
Powiedz mi, co było przyczyną tego twojego tycia? Pewnie jadłeś za dużo po prostu, co nie?
Nie, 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 no. Jakaś tam mi choroba się wynalazła i rzeczywiście jest, o której wcześniej nie wiedziałem, bo wiesz, jak to jest, jak 99% pewnie sportowców nie za bardzo się dba o zdrowie, więc potem wychodzą takie heszki, kreszki w pewnym wieku. A jak już najmłodszy nie jesteś, masz 20 parę lat, no to już może być różnie.
Jankowi będziesz kibicował? Pomagasz mu trochę w przygotowaniach?
No jak zawsze.
Jak mu pomagasz, jak on jest teraz w Zakopanem, a ty siedzisz tutaj?
No ale nie mówię, nie, ja będę mu kibicował. No jak mu mam pomóc? Ani ja jiu-jitsu. Widziałeś, jakie miałem teraz jiu-jitsu? <laughs> Widziałeś, jak dostałem w tym jiu-jitsu?
Ale przecież ty masz w parterze takie flow, że ja pierdolę, co się z tym stało?
No bo właśnie. Jak miałem mieć flow, jak on był 100 razy silniejszy ode mnie.
No to przecież ty jesteś dojebany byk.
I zawsze byłem silny.
A tu nagle pach, ktoś silniejszy, albo ja byłem taki słaby, już sam nie wiem. Znaczy ja byłem słaby, on był silny i to wiesz, jak ktoś jest bardzo słaby, a ktoś jest bardzo mocny akurat. No.
Goncharov będzie mistrzem przyszłym?
Wiesz co, z Johnsonem tak naprawdę już wygrał dwa razy, tak, więc i myślę, że nie był w takiej formie, jak jest teraz. Po pierwsze, kiedyś ważył po 112 kg, teraz waży 119, czyli jest większy, silniejszy, a wiesz, Johnson, no, wiesz, jak robi wagę ledwo na 120 i w dniu walki waży po 130-135 kg, to te kilogramy robią dużo różnicę, jak cię obali, leży na tobie, a tu myślę, że Goncharov jest naprawdę, ma 32 lata, to jak na heavyweighta to jest młody chłopak, tak więc myślę, że może zdobyć.
Komu będziesz kibicował w takim starciu?
Nie wiem, obaj są fajnymi zawodnikami, więc ciężko mi tak, wiesz, niech wygra lepszy, nie?
Jak widzisz starcie Janka z Gloverem Teixeirą?
No ja myślę, że Janek druga, max trzecia runda wygra. Mówię to uczciwie.
Ty mówisz kiedyś coś nieuczciwie, że tak pozwolę zapytać.
Według... Nie, wszystko uczciwie mówię. I uważam, że wiesz, Glover nie ma aż takich atutów, które mogłyby zagrozić Jankowi. Mówię tu o parterze, bo stójka to wiadomo, Glover nie jest super stójkowiczem, Janek ma bardzo dobrą stójkę, no i ten parter Janka jest też rewelacyjny, nie?
A to był raz z Wolkowem? Ciężkie starcie, co?
Ciężkie starcie, bo Wołkow jest bardzo wysoki. Ciężko się będzie Tyburze walczyć, no ale myślę, że jak się przeniesie walka do parteru, no to tam Tybura zrobi swoją robotę, nie?
Wczoraj robiłem program na żywo i widzowie powiedzieli mi, że Fame MMA sprzedało na ostatniej gali chyba prawie 500 000 subskrypcji, 470 tysięcy. To jest w ogóle nieosiągalne, kurde, dla polskich federacji MMA.
To dużo czy mało? Ile to na pieniążki?
Sądź...
A ile to jest na pieniążki? Bo ja to lubię, wiesz, przeliczyć ile, no, ile to?
Na pieniążki. Wszystko na pieniążki. No nie wiem, 30 zł czy 20 paper, nie, bo nigdy nie kupowałem. 30 czy 20, no to musisz pomnożyć razy 2, no to jest, kurde, człowieku z bania, no przynajmniej półtora.
To dużo czy mało?
Nie wiem jak dla kogo, dla mnie to nic.
Nie no, ty to zarobiony u siebie na wsi. Byłem największy haziej.
No.
Krowy masz.
Krowy, świnie, byki, alpaki, alpagi.
No. Alpaki, no. Alpaki <laughs> pod sklepem. Tanie za 3,50, nie?
Daniel, widzę, że jesteś strasznie jednak psychicznie przybity chyba tym wszystkim.
Jest. Ogromnie.
Nie, bo ty mówisz, że nie, jak do ciebie dzwonię, to że wszystko spoko, ale siedzisz tutaj, kurde, dosłownie.
Nie no, bo mi zadajesz dziwne pytania, wiesz o co chodzi.
Ale jakie mam ci pytania zadać po walce, jak cała Polska czeka, co ty powiesz po tej walce? Ja wiem, ty wiesz i co teraz?
No co ja mam powiedzieć? No i właśnie, no i są rzeczy, które nie chcę mówić głośno.
A ja bym mógł, ale nie mogę, bo mi...
No nie możesz, bo cię będę musiał pobić. No wiadomo, tak?
No i mamy impas teraz, co mamy z tym zrobić?
No właśnie. No, ważne, że ty wiedziałeś już przed walką, tak? Z miesiąc przed.
Ale ja i tak oszukam, że nie wiedziałem.
No i właśnie oszukuj, po co mają cię ciągnąć za język. Bez sensu. Nie, no uważam, że no, nie ma co mówić jakichś tam pewnych rzeczy głośno i tyle.
No ja wiem, ale przyznaj, że przynajmniej, że masz depresję.
Nie mam depresji. Jestem ostatnią osobą, która będzie miała depresję, stary. Miałem w życiu poważniejsze problemy i nie miałem żadnej depresji, załamań nerwowych niż teraz. Wiadomo, ciężko jest, wiesz, przegrywać walki, no bo ciężko całe życie coś robisz, masz marzenia, chcesz się pokazać jak najlepiej. Ja się nie pokazałem za dobrze w tej walce i tyle, tak? No i trzeba ponieść konsekwencje tego, spuścić głowę i już. Nie będę mówił, że się odbije, że będzie lepiej, bo nie jestem już najmłodszy, plus jakieś tam problemy zdrowotne, więc nie będzie lepiej. Nie ma się już co oszukiwać, tak? No. No, pytaj dalej. Coś chciałeś jeszcze wiedzieć? Nie wiem.
No chciałbym wiedzieć, ale nie wiem, jak sformułować to pytanie, żebyś na nie odpowiedział w końcu, no.
No ale co chcesz wiedzieć więcej? Już wszystko ci powiedziałem. Nie mam depresji, załamań nerwowych nie mam i to nie jesteś pierwszy, który się pyta, czy już można ze mną wywiad zrobić, czy już to mi coś tam przeszło. To tak wygląda, jakbym miał jakąś depresję czy coś, tak?
Bo masz.
Nie mam, nie wmówisz mi tego.
Ale ludzie to w komentarzach ocenią, że masz, zobacz.
Nie, no to bo wiesz, oni nie są...
Mam usuwać te komentarze? <laughs>
Tak, nie. Niech sobie ludzie piszą, wiesz, wiadomo, że ci z boku zawsze wiedzą lepiej od nas, nie?
No na pewno.
No właśnie.
Jakieś plany wypoczynkowe?
No jakie plany wypoczynkowe? Nie jadam. Widzisz?
Ty nie jadasz Michaszków?
Nie jadam. Jeszcze mam tylko czasami lody jem. W tym tygodniu codziennie.
A teraz zima jest, gościu.
No ja lubię zawsze lody zjeść. Ale już dzisiaj nie będę jadł, weekend może już też nie będę jadł, koniec, nie mogę jeść lodów. W ogóle cukru nie mogę jeść. Widzisz, takie życie. Smutne, nie? To może od tego być depresja, jak nie możesz jeść cukru.
No, a masz jakąś dietę specjalną teraz na przykład?
Nie mam nadzieję, się nadaje na dietę.
W sensie, że reżimu byś nie wytrzymał?
Nie wytrzymam, no wiesz co. Ze wszystkim wytrzymam, ale nie z dietą. Nie będę tam nikogo oszukiwał, że jestem taki, a nie inny. No. Dawaj, bo widzisz, w pracy dzwonią, że gdzie ja jestem.
Nie no, już kończymy, bo nie chcesz... Szanowni Państwo, Daniel Omielańczuk pogrążony w depresji. <laughs> Nawet
Załamany, aż z tej depresji schudłem, co?
<laughs> aż schód z tej depresji. Także co, Daniel, no do zobaczenia przy okazji przygotowań może do kolejnej walki i wtedy się spotkamy, coś nagramy i...
No, kiedyś gdzieś tu przyjedziesz do klubu, pogadamy.
<laughs> No.
No.
Ale jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Obiecaj tu ludziom, widzom, moim kochanym, najlepszej widowni, którzy czekają, czekają i czekają na Trybunę Ludu.
No. Nie, no to ja obiecałem, tylko musimy się zgrać. Najlepiej wiesz, że mi jest w weekend, tak? No, a ty w weekend nie możesz, bo
Mogę jutro nawet przyjechać.
kurczę, jutro akurat ja nie mogę.
No jutro nie, to fakt, jutro nie mogę, no. Ale za tydzień.
Dobra, widzicie, jak jest. Ja próbuję, on nie chce. Dzięki, trzymajcie się.
A potem byś mi wieczorem napisał, że jednak nie możesz, jak ja bym pozmieniał plany. A ja mam na jutro dużo planów. No, to cześć.
Dziękuję.
Ja też dziękuję.